Witam Was na remoncie dachu. Jak widzicie, praca idzie cały czas do przodu. Ściągnęliśmy już te takie łaty pomocnicze, które mocowaliśmy membranę do pełnego deskowania. Cały czas wieje ten wiatr, no ale ta membrana już jest mocniej przymocowana, także mogliśmy się już ich pozbyć. Zobaczcie, że zamocowaliśmy także takie oto krokwie. Te krokwie są zamocowane w miejscu, gdzie jest okap naszego dachu, ponieważ ten okap jest dosyć mocno wychodzi poza obrys muru. Na krokwiach zamocowana jest deska oporowa, na której oprze się izolacja. Chodzi o to, żeby niepotrzebnie izolacją nie wychodzić za daleko, także na tej desce oprzemy sobie wełnę skalną. Co teraz będziemy robić? No teraz musimy sobie wytrasować miejsca tam, gdzie będą szły już nasze elementy, elementy metalowe. Tak, w takim przypadku posłużymy się oto takim oto e, szlagsznurem. No, puścimy sobie tak jak idzie krokiew, puścimy sobie środkiem ten sznurek, żeby pomógł nam potem w linii zamocować te elementy. Kolega Mateusz trzyma początek szlagsznura na, na samym końcu dachu. Ja już tutaj przyłapię sobie, tak jak mówiłem, w osi. Strzelamy. Mamy równiutką linię, czyli wiemy, jak już potem te elementy nasze będziemy mocować, tak żeby wszystko ładnie szło w linii, czyli w osi tej krokwi. Każde kolejne pole będziemy w ten sam sposób robić, także znaczymy sobie linię wszędzie tam, gdzie idzie krokiew i potem zaczniemy już nakręcić nasze elementy mocujące, ale to już zapraszam do następnego filmu.